Siemano widzowie, to ja, wasz ulubiony youtuber, to jest, jak się nie mylę, ósmy odcinek z Minecraft Survival. Już historię znacie, czemu nie grał na tamtej wiosce. Niestety. Ale musiałem. Znaczy w sumie mój kolega niestety musiał zrobić taką głupotę.
Przejdziemy do dzisiejszego
No inaczej by nie był sobą. I on nie będzie już grał.
Miejscowy dureń, Mitch Bilski.
Ale mój brat, mój brat za to będzie grał. Ale tylko będzie w... czasami.
Skomentuje to dla nas ekspert od Wielkostopa i dobrze znany troll internetowy R.
I z... od ósmego, nie, od dziewiątego stycznia będą się coraz rzadziej pojawiać odcinki. Więc przykro mi widzo- widzowie. Nie. Proszę. Dwa diamenty.
Dureń Mitch Bilski nie będzie się śmiał, bo on widział dziś Wielkostopa w naszym lesie.
Proszę. Proszę. Proszę, dwa diamenty.
W naszym lesie.
Proszę. Nie, dwa diamenty tylko. Jeden. Drugi.
Okej, więc jak obiecaliśmy, to lista osób poszukiwanych kapitan i niebezpieczny nie zjadł.
Trzeci. Czwarty. Cztery diamenty! Jeszcze żelazo. Jest, widzowie, jest!
Słyszałeś to?
Tak, moje nazwisko będzie na liście poszkodowanych. O! Tutaj jestem, Jake Hart, samookaleczenie.
Dobrze.
Nie, ja mówię o Wielkostopie. Jest w naszym lesie.
Jest, widzowie.
Wiesz, ile dostanę lajków, jeśli wrzucę selfie z Wielkostopem?
Masę?
Mogę dostać bona fide na Tweet Flashu.
Mam czterdzieści dwa lata i trzy czwarte. Co to jest bona fide?
Niebieski znaczek obok imienia, który...
Cztery diamenty, czterdzieści żelaza, jo pierdziele.
Mogę ci zdobyć ten znaczek, zaczniesz mnie szanować?
Jeśli powiem tak, pójdziesz ze mną?
Tak.
No to w drogę.
Nie, kilo się kończy.
Urodziny twojego pradziadka?
Ma baloniki, czego jeszcze chcę?
Sorki, dziadziu!
Diamenty następne. Nie.
Dzięki. Nie ma sprawy.
Dobra.
Ciężko się załatwić z włosami na rękach.
Jeden.
Nie chcę tego wiedzieć. Pozdro moim Charlotte, co?
Kurde.
Hej, przyniosłam igły sosnowe na zamaskowanie pułapki.
O, mamciu, gdzie jest ta pułapka?
Dobra, muszę...
Tylko tyle igieł znalazłeś?
No więc mogłam przynieść więcej, gdyby ktoś mi pomógł.
Eee, dobra, pomogę!
Złoto.
Jasper, Szczos, idźcie z Charlotte po więcej igieł. To jest?
Na złote...
To jaki jest plan?
Dobra, jednak na złote nie, jabłka nie będzie.
Hehe, Wielkostop to lubi.
Da, da, da. A kiedy pułapka wypali, ja i kapitan wyskoczymy.
A ile było tu jeszcze złoto?
I zapomnij o wielkostopie.
Tak z ciekawości?
Mocny plan.
Na pewno cztery.
Jak działa ta pułapka?
Dobre pytanie.
Ty staniesz w tym miejscu. Kiedy myśliwy cię zobaczy, zrobi tak. Tu, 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 tu. To wielkostop!
Da, da, da. A potem podejdzie i stanie tutaj.
A.
Tak, tylko cztery.
Tutaj?
A centralnie na złote jabłko mi wystarczyło.
A potem wciśnie guzik i uruchomi pułapkę.
Ale trochę dupa.
Tę pułapkę tutaj?
Właśnie.
Tę, na której teraz stoimy.
A gdzie jest guzik, który uruchamia pułapkę, na której stoimy?
Kolejne dobre pytanie. Guzik.
No kurde, jak ja mam zginąć?
Okej, potrzebny nowy plan.
No, muszę się kopać w dół i la albo lawę znaleźć.
Krzyczeć na pomoc. Na pomoc.
Nie może jak znajdę nawet. Ile nagrywamy?
Wreszcie mam wielkostopa. Jesteś! Zaraz dzwonię po media, słyszysz? Będę sławny! Tak! Teraz wreszcie się ożenię.
Ty, dzwoni po media. Co chcesz robić?
Ale no weź, jakby ktoś w mediach odebrał. Mówi Brian, obrońca słońca, dla wiadomości. Czy to, to, to twój telefon dzwoni podczas...
Rzeczywiście, Fred. Czekaj, zaraz to załatwię.
Jak diamenty znajdę, to się nerwię.
Cześć, tutaj Mergy, co u ciebie?
Co?
Racja, Fred, to dobry czas, wrzucę cię na głośno mówiący.
Myśliwy S. Thompson. Złapałem wielkostopa. Weźcie kamery, a będziecie pierwsi na świecie, którzy pokażą światu.
Dobra. Muszę odpalić
Mati, jedziemy do lasu. Zabierz biurko.
Cześć!
kordy. Yy...
Cześć, mamusiu, jak się masz? Znalazł wielką kamery, widziałam w wiadomościach. Wystraszył miejscowego turnia.
Dobra. Tu powinny być kordy.
Zadzwoni do mediów. Już tu jadą.
Pokaż współrzędne.
Sporo stopa. Czas nas wytnę stąd laserem.
Co? Nie, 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 ty, to diamentowa stal.
Może ustawię to coś na tryb zabij.
Czekaj chwilę, ty, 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 ty.
Co, co, co?
Patrz na ramię.
Ta, spore, ale moje jest większe.
To nie o to mi chodziło. Spójrz na łysinę. On ma normalną skórę.
No i?
Redstone.
To może brzmieć dziwnie, ale... Ale może byśmy ogolili go laserami.
Dobra. Muszę jakoś zginąć.
Eee, sam nie wiem, ludzie. Moje włosy to moja tożsamość.
Więc jeśli ostrzelimy ci włosy, to jak otworzą pułapkę, będzie to trzech bezgłosych gości chillujących się w lesie.
Kurde, nie wiem jak.
Gdzie jest?
Słyszycie? Media Świat wreszcie pozna imię myśliwego S.
Czekaj. O,
Thompsona. Jesteś mój, ogłoszony cuchnący pochwę!
no kurde. No ginże. Mam strzały.
Ej, co ty robisz?
Wcieram kleistą żywicę na nieosłoniętą skórę. Jak nie masz sprayu na owady, to świetna alternatywa.
To na pewno nie jest prawda.
Perfekt. Ja dobrze się znam na przyrodzie. Rodzice każdego lata zostawiali mnie na lesie. Widzisz ten mech?
No i co?
Siatkowy mech wiecznie zielony. Można go zjadać. Miejscowi go zwą sałatka natury.
Ta, tu piszą, że siatkowy mech jest brązowy, a ten jest zielony.
Kurde.
No, zielony mech, brązowy mech, to wszystko przyroda.
Tu jest napisane, że północnoamerykański mech jest zielony i jest bardzo trujący.
Okropnie smakuje.
Alert z wiadomości! Wielkostop jest w pułapce w pobliżu!
No kurde.
Dziwnie się czuję.
Przestań jeść trujący mech!
Ale, ale, ale...
Dawaj.
Ej, mam więcej igieł do pułapki!
Dobra,
Dobra.
czekaj, to nie... Idę z igłami!
O, daj ściosowi.
Nie, nie rób tego! A nic nie słyszę przez włosy w uszach!
Co ja?
Daj igły sosnowe ściosowi!
Okej! Czekaj, nie, a!
Ja pierdzielę.
Ktoś złapał wielkostopa w pułapkę, nara!
Ej, ej, co ona mówi? Ktoś złapał wielkostopa za łapkę!
Nie! Ktoś złapał wielkostopa w pułapkę!
O! Ej, zaraz stójcie, a co z tymi igłami?
Nieważne!
Pyszne! Fajfek, czekaj na fafę!
Dobra, i teraz ginę. Nie no, serio, jedno serduszko. Dawaj. Ja pierdzielę.
Był już wielkostop?
Nie, ten gość zaraz go pokażę. Zrobię filmik, jak patrzę na jego nogi i mówię, co to jest?
Ej, bardzo proszę o uwagę.
Jest.
Chciałbym coś powiedzieć.
Sorry widzowie, że tak długo. Uff, ale mnie już nie dałem rady.
Zajrzyjcie trochę głębiej. Otwieraj to, wieśniaku!
Dobra.
Dobra, otworzę.
Yy, czterdzieści żelaza.
Wielkostno!
Widzowie, pięć diamentów. Myślicie, że mam pięć diamentów? To się mylicie. siedem diamentów.
Mary, co słychać? To gdzie jest Wielkostno? Tutaj, tutaj stoi, patrzcie! Kto, Eddie? To nasz kumpel Eddie!
Cześć, jestem Eddie.
Tak, ten, a Eddie, ten tu, lubi nosić shorty z łosia.
Które są naturalne. Hmm? O, nie słyszałem o shortach z łosia.
No a ja tak. I ten, wiecie co?
Yy.
Mówię, że shorty z łosia są najlepsze.
Dawaj węgiel.
Co wy na to?
Jasne?
Nie!
Słyszeliście? Niebezpieczny mówi, że szorty z błosia są najlepsze.
Tak!
Widzowie, nie!
Trendsetterem, więc shorty z łosia muszą być...
Nie!
No, znaczy, takie są zasady.
Chłopaki, skołuj shorty z łosia.
Ja pierdzielę!
No i się ożenię!
Czemu? Czemu? Ja pierdzielę. Ale ja jestem głupi. Czemu? Czemu? Kurde.
Kryjówki pooglądać.
Czemu ja to zrobiłem, widzowie?
Drugi sezon.
Nie musisz pytać.
Masakra. Ale to złościłem.
Deserowe chrupki szlak! Ej, patrzcie! Laska!
Masakra. Dobra, kilof diamentowy. I na buty mnie stać, albo siekiera, albo miecz. Yy, potrzebuję na pewno jeden diament.
Niebezpieczny Henry.
Widzicie, widzowie, ten arsenał. Arsenał już dawno przygotowany.
Dzwoń do SpongeBoba i zamień dzień nie.
Ja już mam prawie centralnie. Ej, ja tylko... Ej, ja nie używałem tej żelaznej... Ja... Jezu, teraz uświadomiłem, uświadomi, uświadomiłem, widzowie, że zmarnowałem tylko żelazo.
Tyle SpongeBoba na Nickelodeon.
Więc zrobię żelazo diamento, żelazo...
Z nowymi
A w sumie dobrze.
i nowymi
Jo, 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 jaka to łupy to jest dobra.
Roboty łączą siły
O, żelazo to jest jeszcze jedno. Prawie mówiłem gold jabłko. Dobra, spodnie.
Opa. Jak ta moja tarcza?
Na Niku.
Pokaż moją tarczę. No dobrze.
Gra już od trzydziestu trzech lat. Razem z mBankiem jego klientami łączymy technologię.
Ale czekaj, czekaj. Potrzebuję patyki.
W aplikacji mBank.
Ja dobra, ja mam drewno.
Im więcej osób kliknie, tym więcej mBank przekaże od siebie na cel trzydziestego trzeciego finału. Po drugie, możesz zrobić
Ja szybko zrobię patyczki. Jeszcze wiadro będę musiał zrobić. Jeszcze, jeszcze
Zdjęcia dodaj i pójdź dalej urządzenia, których zero komplikacji.
osiem żelaza. Idę szukać lawy. A tego diamenta to ja, to ja chowam.
Usłudze weryfikacji elektronicznej.
Ja tego widzowie chowam diamenta, żeby nie zostawił czasami.
Elektronikę
Jeszcze, je, jeszcze trzy, dwa, nie, o, trzy żelaza. A wiadro. Dobra, jeszcze jedno. O, jeszcze dwa, co ja gadam. A jeszcze dwa, jeszcze jedno. Jedno. Gdzie wiadro? Dobra. Wiadro, wiadro. Dobra, robię biblioteczkę.
W kinach. To nie jest
Ej, dobra, jakbym w razie jak za zbym psa.
To nowość Lego, która sprawi, że będzie w siódmym niebie.
To będę mieć pieska. E, tego nie biorę, tego nie biorę, tego nie biorę. Wszystko mam chyba.
Czy twój kot kiedykolwiek czuł się tak?
Teraz... Ale jeszcze przed tym, widzowie.
I wspieraj zdrowie.
Już nie reaguj. Ile mamy nagrywki?